Cześć, jestem Mr. Kib i dzisiaj wam przedstawię moją teorię, dlaczego Mr. E, teraz znany jako MR F, przeżył zawalenie przez port w 16 sezonie Lego Ninjago, więc teraz będzie intro i zaczynamy odcinek.
Puść!
A więc według mnie Mr. E przeżył zawalenie przez billboard, dlatego przyjrzyjcie się. Billboardy mają zawsze takie wolne miejsce z tyłu, co było widać właśnie w 16 sezonie, jak się zawalał, więc Mr. E miał szansę przeżyć, co sądzę, że właśnie się stało, a nie został zamknięty przez policję, bo nie dał się go wykryć, bo on jest robotem, co już Zane udowodnił w 16 sezonie, kiedy chcieli ukraść Asfirę, więc po prostu Mr. E zwiał po walce z Kryształowym Królem i postanowił pewnie popłynąć na wyspę i latarnię doktora Juliena, gdzie właśnie powstał, bo Mr. E to jest echo Zane, czyli brat Zane'a. Dlatego właśnie była walka Zane'a i echo z Mr. E w 8 sezonie, jak i w 16. Więc co mógłbym robić Mr. E w latarni? Pewnie odpoczywać i składać sobie roboty. I pewnie odkopał tego robota, który był na dnie, tego malutkiego dronika ze 6 sezonu, chyba każdy go pamięta. Więc Mr. E jest pewnie w tej latarni i sobie żyje, nie zginął, według mnie po prostu. Więc to było chyba by na tyle. Neft, możesz dalej nienawidzieć Mistera E, bo on żyje według mnie. Więc miłego dnia i pozdrawiam, cześć. Mr. E, zrób mi herbatkę godną mistrza Wu.